Na początku spuszczę trochę, bo dawno nie było używane, żeby z przewodów zleciało. O, a właśnie a propos knajpy, to tobie sobie przypomniałem, że jak otwierali knajpę taką, wiesz, no, tą podlasiankę w czasach P R L-u, to nie bardzo, no pierwszy to musiał być bardzo spragniony i taki, wiesz, mniejszym smakoszem był, bo pierwszego kufla przeważnie nikt nie chciał pić, bo to zlatywało z rurek. Beczka stała w piwnicy, w piwnicy pompowali taką pompką ręczną, później już była sprężarka, więc w tych przewodach zostało wczorajsze paliwo, paliwo znaczy <laughs> piwo, więc pierwszego kufla nie bardzo chcieli pić.
Piwo.
No ale później już dobrze, więc ja tu zlałem troszeczkę z przewodów i też powiem dlaczego, tu na poprzednich y, opowiadaniach, dlaczego ja z góry polewam sobie tak, o. A prawidłowo to powinno się polewać po ściance, tak powolutku. Dlaczego lubię pianę? Jak miałem pięć lat, na początku lat sześćdziesiątych w starej knajpie jeszcze, po sumie, ojciec po sumie, była taka tradycja, każdy po kościele, po, zwłaszcza po tej głównej mszy, po dwunastej, to musiał obowiązkowo zajść do karczmy. To, to
Bo nie było Facebooka, tylko musieli informacje w karczmie.
telewizji jeszcze wtedy nie było, bo to początek lat sześćdziesiątych. Informacje i, a ogólnie no, taki jakiś tam relaks. No więc po sumie zaszedł w tej knajpie, do dzisiaj pamiętam, kuchenka elektryczna stała na kontuarze, taka ze spiralą czerwoną, rozżarzoną. Na tej kuchence stał garnek, taki niezbyt duży, tam z pięciolitrowy. W tym garnku podgrzewało się piwo. No więc jak ktoś chciał ciepłe, bo to była zima akurat. To pamiętam, że była zima. No to taki kufel, brała pani taki kufel, łyżką taką normalnie aluminiową wsypowała yy, cukru trochę, czerpakiem z tego garnka nalewała ciepłego piwa, ono z cukrem się trochę zapieniło i tato dał mi tak, pamiętam, tak, na, na <laughs> taki kajtek był na dole, masz. Ja się przyssałem do tego piwa, do dzisiaj pamiętam smak tej pianki, to było naprawdę pyszne.
I dlatego piana ci się dobrze kojarzy, a, a większość nie chce piany w piwie.
Oj, tak, a ja uwielbiam pianę, bo to jest smak dzieciństwa. Te piwo miało trzy procent, oryginalnie miało być po pierwsze, było rozwodnione często już, po drugie odparowało przy gotowaniu, więc ono tego alkoholu było, miało o połowę mniej niż to obecne piwo. Myślę, że dziecku nie zaszkodziło, bo drożdże są zdrowe.
A to jeszcze było w tej karczmie drewnianej, czy
Z tej starej drewnianej karczmie, prawdopodobnie to była karczma pożydowska, yy, i tylko że prowadzona już przez G S, yy, bo do lata sześćdziesiąte, początek lat sześćdziesiątych.
teraz tą karczmę można zobaczyć w ziołowym zakątku, bo to...
Tak, tak, tam zmieniony został dach tylko, bo ona częściowo się spaliła, ale ogólnie ściany, okna i, i że tak powiem, rozkład wnętrza to został ze starej karczmy.
Z tej karczmy właśnie przedwojennej. Ja pamiętam jeszcze tylko, że do tej karczmy szło się po takich dużych kamieniach wybrukowanych i pod górkę. No teraz już tak z perspektywy czasu myślę sobie, że oj, jak taki klient wychodził z knajpy podchmielony, rozumiesz, zimą, rozumiesz, to nie jeden, <laughs> nie jeden orła wywinął.
To miał przyspieszenie.
To tak, taka, to już moje takie wyobrażenia, bo nie pamiętam tego. W tej knajpie byłem bardzo rzadko, bo no wiadomo, tylko w niedzielę po kościele i nie zawsze ze mnie brał, bo później jak już dojeżdżał do kościoła S H L-ką, to już nie zachodził do karczmy. Także wtedy to jak byłem w karczmie, piłem to piwo, to prawdopodobnie byliśmy koniem i wozem w kościele. Tego nie pamiętam.
Tak, bo ko- koń sam dojechał do domu zawsze.
No tak, często tak było.
Na autopilocie.
No więc tak. Natomiast prawidłowo to powinno się polewać po ściance tak powolutku, o, wtedy się nie pieni.
To, to jest, to jest sztuka jeszcze ustawić ten, ten nalewak, to nie jest taka prosta sprawa.
Tak. Tak, ale dobra. Opowiadaliśmy dużo o tym, jak się piło piwo w, w czasach P R L-u w Polsce, ale ja muszę wspomnieć, bo to naprawdę utkwiło mi mocno w pamięci, jak, e, jak piło się piwo, piwo w Związku Radzieckim. Może nie w całym Związku Radzieckim, ale mam kilka takich przygód związanych z podróżami w tamtych czasach po, po Sojuzie. W tej chwili to już jest Ukraina, ale te, pamiętam, to mi najbardziej utkwiło w pamięci, to było albo w Doniecku, albo w Komunarsku, albo w Pierwomajsku, bo do tych trzech miast jeździłem. Jeździłem do Pierwomajska, a do Doniecka i do Komunarska to jeździłem po zaopatrzenie. Wtedy się jeździło, w celach turystycznych się jechało, a przywoziło się złoto.
Żeby ha- na handelek.
Ta, tam jeszcze było na wschodzie. No ale nie o tym chciałem powiedzieć, tylko o tym, że tam właśnie pojechaliśmy na zakupy, yy, czy poszliśmy na zakupy z taką yy, właśnie przyjaciółką, która zaproszenie mi przysłała. I upał był straszny, dosłownie czterdzieści stopni, a tam to wschód, południe, taki klimat był bardzo ciężki. Zresztą głowa pewnie jeszcze od tego wczorajszego kawioru bolała, więc zobaczyłem piwbar, to bar piwny. Do dzisiaj pamiętam, taki częściowo przeszklony z jednej strony i tak troszeczkę na odludziu stał, ale niedaleko dworca, pewnie, żeby podróżni mogli. Więc idę, mówię, to idę, napiję się piwa. Zachodzę do siebie, pamiętam, w tym barze stoły były takie, piło się na stojąco. Przy metrach stołki takie były.
Żeby za długo nie siedzieć.
Więc takie, na takiej wysokości stołki, pełny ludzi, gwar, dym tytoniowy, to tak, że siekierę można powiesić. Wiesz, głośne rozmowy i na tych stołach leżały gazety. Na, na gazecie suszona ryba, to taranka się nazywa. Na każdym stole suszona ryba. Ja teraz sobie wyobrażam, teraz to tak jak chipsy albo orzeszki na przykład. Każdy, z tym, że te, tą rybę przynosili ze sobą, nie podawali tej ryby w knajpie, w, tej, w tym piwbarze, tam było tylko piwo.
Przekąska taka do piwa.
Piwo, kufle podobne do tego, a gazetę, Te tarankę w gazecie każdy przynosił sam, przynajmniej ci, co nastawiali się na dłuższe biesiady, to ta ryba, on sobie skubnął i powiem, te ryby, które były drobne i takie mocno podsuszone, to były dobre.
Zawinięta w gazetę była.
Chociaż jak jeśli ususzyli tą rybę, ona była najpierw solona, później suszona. Jeżeli była duża i niedostate-, na słońcu suszona, niedostatecznie dosuszona, to w środku przy kościach była taka trochę, trochę, trochę śmierdząca, no. Ale nie aż tak śmierdząca jak te szwedzkie kiszone śledzie. Także dało się zjeść jeszcze z piwem. Piwo było oczywiście, mówię, takie jak u nas, trzy procent, niepasteryzowane. Więc często był jakieś tam sensacje żołądkowe mogły być od tego piwa.
Bo to piwo długo nie stało, no dosłownie po...
No ale tak, inna sprawa się nie stało. No więc no, też, że tak powiem, zafundowałem sobie to piwo, jeszcze nie było, to było wcześniejsze czasy, nie było jeszcze takich problemów, bo później już były i z piwem problemy, już, już na początku lat dziewięćdziesiątych, koniec osiemdziesiątych. No więc wypiłem piwo i zachciało mi się do toalety. I tu jest ta najciekawsza historia. Wiesz, u nas toaleta też była, z, oprócz tego, że w knajpie, to była za knajpą taka wybetonowana z tego, wymurowana z cegły. I tam też zapytałem gdzie, no pokazuję, jest tam, przypuśćmy ze trzydzieści metrów od tej knajpy, y, był taki z kierpicza, czyli z cegły, wybudowany budynek mały, wiesz, i do tego budynku ułożony był chodnik. Szło się chodnikiem z takiej kwadratowej kostki. Do dzisiaj pamiętam, bo to jest obrazek, mam w pamięci do końca życia.
A to lato i gorąco.
Lato, czterdzieści stopni, gorąco, idzie, idzie, idę do kibla, wiesz, i tak smród straszny, już, już w barze i wokół smród, wiadomo, bo piwo moczy i tak dalej. Idę do tego, tą alejką, do tego kibla i tak mnie zastanowiło w pierwszej kolejności, dlaczego po obu stronach tego chodnika są kupy. Kupy i porzucane te gazety po taranko, bo zamiast papieru toaletowego <laughs> używali tych gazet, gazety poprzyklejane do kup, rozumiesz, i kupy.
Aha.
I tak im idę dalej, tym więcej tych kup jest, coraz więcej, więcej. Myślę sobie, no dlaczego? Tam jest kibel, a oni tu walą po bokach, no nie, takie to niehigieniczne, smród, mówię, to taki, że, że szok. Do dzisiaj pamiętam, muchy latają i inne owady. Idę coraz dalej, idę, dochodzę do tego kibla, myślę sobie, ja tu nie będę robił. Zachodzę do kibla i obrazek też niesamowity, a w tym kiblu oczywiście tylko ten otwór taki i stopki na stopy. I na tym otworze dosłownie pół metra, <laughs> kupa nawalona. Ten, do dzisiaj się zastanawiam, jak zrobił to ostatni, rozumiesz, na takiej wysokości. Chyba go ktoś za głowę musiał trzymać, rozumiesz?
Musiał być wysoki, naj, najwyższy.
No. No Boże, ono obrazek nie z tej ziemi. A innym razem, a propos właśnie też piwa, co utkwiło mi w pamięci, już było trochę późniejsze czasy, piwo sprzedawali w tych w sklepach spożywczych. Podjeżdża pod sklep spożywczy, a już nie było, nie zawsze było to. Był taki oddzielny kontura w sklepie spożywczym, dużym markecie, gdzie był kran. Nie był to taki, taki zwykły kran, taki z jedną rączką.
I piwo przeważnie stał pusty, ale podchodzę pod ten market, patrzę, podjeżdża cysterna, tyłem cofa, to był taki sześcio czy tam ośmio czy dwunastocylindrowy ZIU, takie niebieskie z dużym ryjem, pamiętam, benzynowy, podjeżdża, cofa tyłem, szlangę podłączają, czyli gumowy szlauf, rozumiesz, tam, odkręcają kurek i on z tej cysterny przelewa do sklepu.
Benzynowy.
W sklepie widocznie jak, jak w C P M nie był jakiś zbiornik.
Zbiornik, no.
Myślę sobie, o fajnie, wiesz, też gorąco było wtedy, napiję się. To się napije, piwo przywieźli. No i wchodzę do marketu, jakie było moje zdziwienie, bo mówię, bo to już koniec lat osiemdziesiątych, a tam już ustawiona kolejka, stoi dwudziestu, rozumiesz, z konewkami, ze słoikami, z dużymi naczyniami, stoją w kolejce.
Co miał pod ręką, to wyszedł z domu.
No i o, już czekają, jeszcze nie polewają, ale już czekają, bo tam, wiesz, trwa tankowanie, będzie piwo. Myślę sobie, no i co, jak ja się napiję? Po pierwsze kolejka długa, jak licho, a po drugie nie mam w co. No ale wiesz, że tak powiem, potrzeba matką wynalazków, rozumiesz? Szyb, myślę, ceny były wtedy naprawdę śmieszne, bo to było jeszcze w kopiejkach, więc kupiłem taki najtańszy napitek, jakiś jabłkowy, trzy, w słoiku trzylitrowym, wylałem za sklepem, upatrzyłem sobie klienta, który stał tam przecież czwarty czy piąty w kolejce, żeby nie bulwersować innych i grzecznie go poprosiłem, że jak tam ten baniak piwa kosztuje rubla, to ja mu dam cztery. Niech on mi kupi. Dobra, zgodził się. Kupił mi ten baniak piwa. Do dzisiaj pamiętam, jak sobie, wiesz, piłem y, z tego słoika. A, no i to skończyło się w każdym bądź razie tu akurat bez jakichś sensacji. Z pianą czy bez poproszę? Jak, jak pan sobie życzy?
Pianą.
Z pianą. Pianą to tak jak dla mnie, to tak z górki. A jak bez piany, to polewamy tak. Popatrz, dobrze leci.